Jakoś tak chciałem Was przywitać. Słuchajcie. Tylko będzie mi trochę trudno. Albo okulary założę, albo zrobię pauzę. Umówmy się, że tu zrobię pauzę. Pokażę Wam jeszcze raz centunię. Zgaszę lampę, będziecie mnie widzieli. A odpowiedź jest dla jednego z widzów. Macie tutaj jeszcze raz widok mojej centuni kochanej. Jak już sobie próbuję pospać. No i dobrze, Sunia. Dobra psinka. <coughs> Wybaczcie, trzęsienie kamerą i takie tam. Ale taki to jest kanał i taka jest jego specyfika. Kaszel to nie COVID, ponieważ jak Sunia moja puści bąka, tak powiem dla śmiechu, i czuję, mówię, to dobrze jest. Ale czy to na pewno jest to, co ja myślę, że ona zrobiła? To jakby ktoś z Was tak miał, a ma psa, to może wziąć tak troszkę, jak jest smaczek, to znaczy, że nie ma koronawirusa. Ale to był taki żart. One zawsze się będą rodziły, słuchajcie, w takich sytuacjach tragicznych.
Ja na swoim kanale nie zamierzam wyśmiewać się z osób, które zachorowały na tą chorobę, a tym bardziej osób, które zmarły, a jeszcze tym bardziej osób, które żyją i są bliskimi tych, którzy na tą chorobę zapadli i zmarli. Przekazuję tym samym współczucia takim osobom. <clears throat> Ale chcę przejść tutaj do takiego motywu. W filmie, w zasadzie w sekcji komentarzy do filmu, który ja zatytułowałem Z wizytą u Daniela z Łochowa i Sądzie Rejonowym w Węgrowie z hashtagiem hashtag Daniel Lesny Druh. Komentarz napisał Dawid Nowicki. No i tutaj widzę, że korespondował troszeczkę ze mną. Pytał o ostrzałkę, bo podobała mu się ostrzałka. Ja wspomnę, że była to ostrzałka Fallkniven DC4. No, ale tutaj jak widzimy, po udzielonych informacjach Dawid zdecydował się i tak mówi, wracając do tematyki, i tu się wpisuje pod tym filmem, przyszła co prawda D3, może DC3, mniejsza wersja, ponieważ docelowo ma być w portfelu, choć i DC4 by się tam zmieściła. No DC4 to jest po prostu no, mistrzostwo lasu. Coś pięknego, nie? Oczywiście do fajnych takich noży jak Kukri to polecam DF24 ostrzałkę. Na koniec tego filmu będzie mała niespodzianka. No i tutaj chcę napisać tak, bo bardzo mi się podoba wypowiedź Dawida. Dawidzie, napisałeś dalej tak, że DC4 też by się zmieściła w portfelu i tak dalej, i tak dalej, ale piszesz, jednocześnie dziękuję za jakąś formę polecenia i odpowiedź. Zawsze możesz liczyć na moją poradę, podpowiedź, jeśli tylko będę mógł się podzielić wiedzą. Jeśli nie, to powiem, kto może podzielić się taką wiedzą, albo jej zasięgnę i tobie ją przyniosę. No, taka moja metoda. A gdyby chcieć być tak pieczołowitszym, to minister Pilchen na karierze Nikodema Dyzmy powiedział, no taka moja metodka. No, ale na tym kanale oczywiście zawsze żartujemy sobie z filmów Barei, Chęcińskiego czy Nowickiego. Także tutaj jest jak jest, ale bardzo mi się podoba. Jednocześnie dziękuję za jakąś formę polecenia odpowiedź. Naprawdę nie ma sensu wydawać kilkaset złotych na systemy ostrzące. To prawda, słuchajcie, bo tam wam, słuchajcie, nożyk lata pięknie po jakim czymś. Ale jak dobrze popatrzycie, to zobaczycie, jak te ostrzałki bardzo szybko mają wgłębienie w tym kamieniu, jak one dosłownie szybko te kamienie się tępią, niszczą. One, nie będę mówił to o firmach, bo bym zrobił kryptoreklamę. Są tacy na kanałach bushcraftowych, że zachwycają się, ale to chyba dlatego, że nie umieją wziąć do ręki noża, ostrzałki i naostrzyć noża. I też nie będę mówił tutaj kto i co, bo każdy może sobie zobaczyć. Po co jakieś kilkaset złotych na systemy ostrzące? Ostrzałka Fallkniven DC4, wiecie co? To kosztuje 90 do 100 złotych plus przesyłka. Dobra, okej, 120 z przesyłką. Straszny wydatek. Jeżeli tak uważacie, to chyba nie szanujecie swoich noży. To jest to, co ja mogę Wam powiedzieć. Z całą stanowczością, a niespodzianka na koniec filmu będzie. Dawid Nowicki pisze dalej, nie trzeba 10 kamieni i przeskakiwać gradacjami 100, 200, 300, 400 i aż do 1000 i ileś tam. No zgadza się oczywiście. Słuchajcie, po co nóż ostrzyć dosłownie na żyletkę? To na przykład, że ja kiedyś pokazałem na kanale, że można tak nóż naostrzyć, a jeszcze lepiej na przykład Tomek Wam pokazywał Poryś, mój przyjaciel, tylko że jeżeli naprawdę uważnie słuchacie tego, co Tomek mówi na kanale i tego, co ja mówię na kanale, to zorientujecie się, że noża nie należy ostrzyć na tak zwaną żyletkę. No bo jak myślicie, jak trudno byłoby Wam stępić żyletkę? No weźcie obcęgi i przejedźcie tą żyletką tak po jakimś drewnie. I co się z nią dzieje? Wygina się, niszczy i tak dalej. Nóż powinien być naostrzony z wyczuciem. Tego, czego trzeba po prostu cały czas się uczyć. Niektórzy powiedzą, to jest jak taniec. Niektórzy powiedzą, to jest jak malarstwo. Niektórzy powiedzą, to jest jak muzyka. Niektórzy powiedzą, to jest jak sposób wypowiadania się. A ja powiem, to jest jak sposób umiejętności przesuwania noża tak po ostrzałce, jakbyś przesuwał jedwab po nagim ciele kobiety. Najlepiej żony oczywiście, bo na tym kanale nie propagujemy również rozpusty. No i dobra, okej. Także co? Pokazałem Wam DF24. To jest ostrzałeczka bardzo fajna. Ja mam dwie takie, bo po prostu mam też noże kukri. Nie wszystkie Wam pokazywałem. Pokazywałem tylko Wam w wersji Kondor. Prosiliście mnie tak bardzo kiedyś o to, żeby pokazać Wam albo powiedzieć, ile mam noży. Dobra, okej. Sama kuźnia tylko. Po prostu Wam tylko pokażę, no coś i tyle. I sobie zobaczcie. Wiecie co? Tu Wam pauzę zrobię, bo tu się Wam światełko przyda. O, widzicie? To są kondory na przykład. Część ich. Zobaczcie. Wiem, że niektórzy będą pauzować i próbować liczyć, ale to nie są wszystkie noże. Jeszcze mam w kancelarii, w pokoju za ścianą. Także tyle. Taka moja niespodzianka dla Was, moi kochani, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Tyle. Dawidzie, bardzo fajnie powiedziałeś to pod tym filmem. Cieszę się, że są tacy widzowie tego kanału. Jeśli jesteś subskrybentem, to fajnie, to super. Jeśli nie, To oczywiście twoja decyzja. Ja nikogo nie zmuszam, nie poszukuję. A takie na przykład, nie wiem, spotykam czasami wypowiedzi jak dzisiaj, takie śmieszne. Też Ola Białek zadała pytanie. Ola Białek to taka blondyna, piękna Lola. Olu, pytasz się, kto to jest? Ja ci mogę tylko powiedzieć, ma imię i nazwisko. Nazywa się na G, a nazwisko nazywa się na P. Tam sam tak, a nie inaczej się przedstawia. I to jest taki człowiek, który ma takie jakieś dziwne rzeczy, nie? No. Tak woli, słuchajcie, jakichś takich dziwadeł, nie? Wiecie, jak ja porobiłem kiedyś porządek na tym kanale i teraz ja siedzę w sądzie, słuchajcie, a tutaj normalnie jakieś pytanie, co za sprawa. No dobra, no napisałem gościowi, że roszczenia majątkowe, nie, spadkowe i tak dalej. Obadamy. Ja mówię, rób sobie co chcesz, badaj. Odsubskrybuję kanał. Odsubskrybuj sobie, człowieku. Dalej, jak prowadzisz kanał, to przecież masz studio takie i widzisz wszystko, co kto robi. Do Schabomiła. Schabomile, nie pisze się, mówię, do kogoś, kto jest obrońcą albo pełnomocnikiem, tym bardziej, bo obrońca to w karnym, a pełnomocnik to w cywilnym. Jak pójdziesz pan siedzieć, to nas pan poinformuj, czy coś w tym stylu. No sorry. <laughs> Ja dzisiaj po prostu poszedłem wykonać swoją pracę, aż miałem kawał Polski do przejechania, to już jest inna sprawa. Ważne, że veni, vidi, vici. I tyle. Także tak to jakoś wygląda. Udaje się dziękować Bogu, albo jak to woli, opatrzności, albo nie wiem, komu tam kto dziękuje i do kogo odczuwa wdzięczność, jeśli nie zrozumiał do tej pory, że zostaliśmy wymyśleni, zaprojektowani i stworzeni. Tyle w tym temacie. Centurion do Was mówił z kanału Centurion. O, i tak Wam pokażę na koniec, patrzcie, o. Taki kawał drogi musiałem aż jechać dosłownie i tyle. No i wystarczy. Świeci się tu chociaż gdzieś to coś, gdzie ja byłem. No, a gdzieś tu byłem i tyle.